W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o sprzedaży mieszkań z bonifikatą, poinformujemy o przebudowie ulic trzeciego Maja i Sadowej, zapowiemy ciąg dalszy hokejowej Ligi Mistrzów oraz zainaugurujemy akademicki rok. Miasto wznawia sprzedaż mieszkań z bonifikatą. Najemca będzie mógł zostać właścicielem mieszkania, płacąc jednorazowo siedemdziesiąt procent jego wartości. Ostatnia taka sprzedaż, uwzględniająca sporą bonifikatę, była w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Uchwała o obowiązywaniu trzydziestoprocentowej ulgi przy zakupie mieszkania została przyjęta przez radnych na wrześniowej sesji Rady Miasta. Na decyzję jest czas do trzydziestego września przyszłego roku.
Preferencja związana z zakupem tego mieszkania wynosi trzydzieści procent, tak ustanowiona bonifikata, tak więc za siedemdziesiąt procent wartości mieszkania będziecie Państwo mogli tutaj nabyć to mieszkanie. Cena jest wyszacowana przez biegłego rzeczoznawcę i w momencie, kiedy ta cena zostanie przedstawiona Państwu, Państwo ostatecznie zdecydujecie, podpisując protokół, czy jesteście zainteresowani właśnie spisaniem aktu notarialnego i w momencie podpisania aktu notarialnego stajecie się właścicielem. To jest druga edycja, już taką, taki program wprowadzaliśmy kilka lat temu, skorzystało wtedy dziewiętnaście osób, dziewiętnaście mieszkań zostało właśnie w tym trybie sprzedanych, więc warto skorzystać z tej oferty, gdyż ten czas jest zamknięty do trzydziestego września przyszłego roku. Też nie wiadomo, czy ona będzie w przyszłości kontynuowana i na jakich warunkach, więc zachęcam Państwa do tego, żeby przeanalizować jeszcze raz właśnie takie możliwości, poznać cenę i zdecydujecie Państwo o nabyciu takiego mieszkania. Oczywiście nabycie mieszkania wiąże się z, też z posiadaniem, ale i też pewnymi konsekwencjami, które wynikają na przykład z przepisów, nie wiem, dotyczących wspólnot mieszkaniowych, ale myślę, że to jest bardzo interesująca propozycja.
Mieszkańcy, którzy są zdecydowani na taką transakcję, a są najemcami mieszkań komunalnych znajdujących się we wspólnotach mieszkaniowych, muszą złożyć wniosek w Urzędzie Miasta do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz przystąpić do umowy notarialnej w określonym przez miasto terminie. Muszą jednak być najemcą mieszkania na podstawie umowy zawartej na czas nieoznaczony, a także nie korzystać z dodatku mieszkaniowego czy z umorzenia czynszu całkowitego lub częściowego w okresie pół roku przed złożeniem wniosku na jego wykup. Osoba, która chce wykupić mieszkanie, nie może zalegać z płatnościami czynszu i podatku lokalnego oraz opłat lokalnych. Nie może też być w okresie wypowiedzenia najmu, ani w posiadaniu tytułu prawnego do całości lub części innego lokalu czy domu w Oświęcimiu, jak również własności mieszkania spółdzielczego czy lokatorskiego prawa do lokalu.
Nie będzie można wykupić mieszkań w budynkach o nieuregulowanym stanie prawnym, przeznaczonych do kapitalnego remontu lub wyburzenia, które będą miały inne przeznaczenia, zostały wybudowane po pierwszego stycznia dwutysięcznego roku oraz pozostają w trwałym zarządzie gminnych jednostek organizacyjnych, czy są stuprocentową własnością miasta, w których nie ma wspólnot mieszkaniowych. Więcej informacji można uzyskać w Wydziale Mienia Komunalnego Urzędu Miasta, telefon trzydzieści trzy osiemset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa siedemnaście lub trzydzieści trzy osiemset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia. Po przebudowie poprawi się standard ulicy trzeciego Maja. Na odcinku trzystu pięćdziesięciu metrów budowlańcy wymienili nawierzchnię ulicy, wybudowali plac do zawracania samochodów, przebudowali też miejsca postojowe, sieć kanalizacji deszczowej, zjazdy i chodnik. Dobiegają też końca prace przy ulicy Sadowej na osiedlu Stare Stawy. Droga na odcinku od ulicy jedenastego listopada do ulicy Jagiełły była już w bardzo złym stanie. Teraz obok nowej nawierzchni jezdni jest chodnik, opaski chodnikowe, miejsca postojowe. Droga została odwodniona. Oświetlone zostanie też przejście dla pieszych. Obie inwestycje kosztują ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych. Replast Unia Oświęcim gra w hokejowej Lidze Mistrzów. Zawodnicy mają już za sobą cztery mecze. Z niemieckimi Straubing Tigers skrzyżują kije na własnym lodzie już w środę, dziewiątego października.
Przed nami bardzo ważne spotkanie, bo zbliża się kolejny mecz w Lidze Mistrzów. Już w środę dziewiątego października o godzinie siedemnastej do Oświęcimia przyjedzie zespół z Niemiec. Jest to już piąte nasze spotkanie i można powiedzieć, że potrzeba nam jeszcze trzy punkty do tego, żeby wejść do fazy ćwierćfinałowej. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy do śledzenia tych wydarzeń, do śledzenia Tauron Hokej Ligi, jak i właśnie poczyniań Replast Unii Oświęcim w Lidze Mistrzów. Bilety na to spotkanie jest, są dostępne na portalu bilety na hokej kropka p l oraz w dniu meczu, w dniu meczu od godziny piętnastej w kasach lodowiska przy ulicy Chemików cztery. Serdecznie Państwa wszystkich zapraszam.
Ostatni mecz tej fazy rozegrają szesnastego października w Trzyńcu. Do fazy pucharowej, która rozpocznie się dwunastego listopada, awansuje szesnaście zespołów. Finał zapowiadany jest na osiemnastego lutego. Po raz dwudziesty zainaugurowano rok akademicki w Małopolskiej Uczelni Państwowej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego.
Co niechaj dobre, szczęśliwe, pomyślne. Quod bonum felix fortunatum quesit.
Rok akademicki dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć uważam za otwarty.
Z każdym rokiem zwiększa się liczba studentów, przybywa też nowych kierunków.
Rekrutacja tegoroczna jest na poziomie rekrutacji ubiegłorocznej, co nas niezwykle satysfakcjonuje z tego względu, że trendy demograficzne są dosyć niepomyślne. Nam natomiast udało się, jak już wspomniałam, zarekrutować na poziomie lat ubiegłych, a ponieważ nabór dodatkowy jeszcze trwa, stąd liczymy, że liczba ta będzie nawet wyższa. Z wielką satysfakcją też chcę powiedzieć, że uruchomiliśmy nowy kierunek energetyka odnawialna i liczymy na to, że ten kierunek wpisze się w oczekiwania studentów i że nabory na tym kierunku właśnie będą coraz liczniejsze.
W uroczystości wzięli udział między innymi posłowie, przedstawiciele województwa, władz samorządowych, zaprzyjaźnionych instytucji. Była także kadra akademicka uczelni oraz studenci, w tym pierwszego roku, którzy złożyli uroczyste ślubowanie.
Wybrałem kierunek bezpieczeństwo wewnętrzne z racji tego, że chciałbym w przyszłości pracować w służbach mundurowych, także mam nadzieję, że moje marzenia się spełnią.
Był to kierunek, który mnie najbardziej interesował. Od zawsze chciałam iść na pedagogikę i było to bardzo, słyszałam od swoich koleżanek bardzo pozytywne opinie, dlatego zdecydowałam się na tą uczelnię.
Kierunek, który mnie interesował, był tutaj najbliżej. Wybrałam wychowanie fizyczne.
Wybrałem tą uczelnię, ponieważ tak naprawdę mam najbliżej, także stwierdziłem, że będzie blisko na uczelnię. Byłem tutaj na dniach otwartych, bardzo mi się podobało.
Musimy ofertę edukacyjną dostosować do obowiązujących trendów na rynku i my jako władze uczelni przygotowujemy się do tego, aby taką ofertę kształcenia przedstawić młodym ludziom, aby była ona dostosowana również do potrzeb rynku pracy, do potrzeb otoczenia społeczno-gospodarczego. Jesteśmy bardzo czujni i otwarci nie tylko na nowe kierunki, ale również na nowe formy edukacyjne, nowe techniki kształcenia. Cały czas uczelnia doposaża się, mamy bardzo dobrze wyposażone pracownie, stąd nasi studenci mogą kształcić się w wymiarze praktycznym i uzyskiwać wiedzę, która będzie im przydatna w późniejszej pracy zawodowej.